Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj mam kolejną Kia Sportage przygotowaną do wydania, ponownie z całym katalogiem akcesoriów. Zapraszam na krótki film. Kia Sportage 1.6 turbo benzyna, 150 koni, mikrohybryda z automatem, wersja wyposażenia L, kolor yucca Steel Gray. Samochód zamówiony z końcem grudnia, zamówienie chyba z 30 grudnia, jeśli dobrze pamiętam. Jest kolejne auto zamówione tak naprawdę w ciemno. Mało brakowało, a wyrobilibyśmy się w terminie. Felga 17, ale tak jak wspomniałem na początku, mamy tutaj trochę akcesoriów domontowanych. Są nakrętki zabezpieczające na koła. Są listwy chromowane. Za chwilę pokażę Wam je z bliska. Jest organizer w bagażniku. Jest również oświetlenie przestrzeni wokół bagażnika, które już ostatnio pokazywałem, ale to jest jeden z moich ulubionych akcesoriów. Nakładki chromowane numer 1. Nakładka chromowana na lusterku. Co powiecie? Tutaj nie ma nic. Muszę się skupić, żeby te gadżety wyłapać. Listwa chromowana na klapie bagażnika i listwa ochronna na zderzaku. Tak wygląda. Mamy tutaj organizer, zobaczcie. I to są uszy, że można sobie chyba przenieść albo go zaczepić. Po złożeniu wygląda tak. Już ostatnio taki organizer wydawaliśmy, natomiast był złożony w folii. Dzisiaj mamy go rozpakowanego. Mamy oryginalną matę bagażnika. Wiadomo, jak to w mikrohybrydzie, gaśnica trójkąt, zestaw naprawczy i nakrętki zabezpieczające. Oświetlenie LED przestrzeni wokół bagażnika.
Proszę, tutaj również. I na lusterku. Nakrętka zabezpieczająca, wiadomo, na kole założona. Kolor yucca Steel Gray, wersja wyposażenia L, reflektory full LED, światło do jazdy dziennej LEDowe. Zajrzyjmy do środka. Dywaniki welurowe szare. Materiałowa tapicerka, jak to w wersji L. Manualna regulacja wysokości fotela kierowcy, elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego, konsola środkowa, shift by wire, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podłokietnik, dwufunkcyjny panel do klimatyzacji, zegary pod jedną taflą szkła. Tu chyba nie ma projektorów, czyli jednak coś jeszcze można by tutaj dołożyć z akcesoriów. Zamówienie z grudnia, więc mamy jeszcze trójstrefową klimatyzację. W bagażniku byliśmy, nie będziemy tam ponownie zaglądać. Zaczep na siatkę z zakupami, wejście USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Kanapa, wiadomo, dzielona, regulowany kąt nachylenia oparcia, w pełni materiałowa tapicerka. Uchwyty na kubek, to sprytne rozwiązanie. Fotel pasażera bez regulacji wysokości. Materiałowa tapicerka. Co powiecie na taką konfigurację? Co powiecie na te akcesoria? Ich dokładne ceny można sprawdzić w konfiguratorze Kia. Należy wejść w model Sportage, przejść przez konfigurację wybranej wersji wyposażenia i tam na końcu jako akcesoria można zobaczyć, co z tych akcesoriów ile kosztuje. Zegary wersji wyposażenia L. Przepływ biegów, przepływ energii w mikrohybrydzie. 1.6 turbo, 150 koni, automat.
Tak, i ktoś pytał w filmach, czy tylko w mikrohybrydzie pojawia się tutaj numer biegu, który mamy aktualnie. Tak. Przy 7, przy 7 DCT pojawia się bieg aktualnie wrzucony. Przy hybrydzie tego biegu aktualnego nie ma. Nie ma takiej informacji. Tak wygląda kamera cofania. I ładne Rio przygotowane do wydania. Żeby nie było, że tylko Kia Sportage wydajemy. Fotochromatyczne lusterko i kol. Możemy zajrzeć jeszcze pod maskę. 1.6 turbo 150 koni mikrohybryda z automatem 7 DCT. Wygłuszenie pod maską jest. A, tu jest jeszcze pakiet bezpieczeństwa, przepraszam. Mamy radar do hamowania, do aktywnego tempomatu. Nie mamy martwego pola. Czyli jest aktywny tempomat. To było na tyle. Co powiecie na takie ładne chromowane listewki, nakładki? To wygląda fajnie. To było na tyle. Kia Sportage 1.6 Turbo 150 koni mikrohybryda z automatem 7 DCT. To znak, że faktycznie automaty 7 DCT zaczęły się w Sportage'u produkować. Coś się dzieje w tym temacie. Tradycyjnie prośba o łapki w górę, subskrypcję, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Dziękuję za uwagę. I do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.